Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale TNET. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić Thala Labs Testnet. To jest DEX w sieci Aptos. Twitter Score, jak widzicie, mają 22. Co do inwestycji, na razie uzbierali 6 milionów dolarów od Tier 2, Tier 3 funduszy. Dlatego trochę pieniędzy mają. Wczoraj na Twitterze opublikowali, że zaczął się ich testnet. Można otrzymać NFT za testowanie na Galaxy. W ich tokenomice jest napisane, że będzie token, a także, że 35% tego tokena są przeznaczone na community, dlatego może być jakiś airdrop. Pokażę Wam szczegółowo, co trzeba zrobić, żeby otrzymać to NFT z Galaxy i jak poprawnie przetestować ich projekt. Jak zawsze wszystkie potrzebne linki będą pod filmem. Nie zapomnijcie wstawić lajka, zasubskrybować. Jestem Wam bardzo wdzięczny za każdą aktywność, a my zaczynamy. Potrzebny nam będzie Petra Wallet na Aptos, ponieważ Galaxy innych nie widzi. Dlatego musimy go zainstalować. Ja mu go jeszcze nie mam, linkę Wam zostawię. Jeżeli macie, to ten krok po prostu omińcie. Create new wallet. Tutaj wpisujemy hasło. Continue. Tutaj będzie seed phrase, zapiszcie ją, skopiujcie i później wstawcie w następnym kroku i portfel będzie utworzony. Portfel został utworzony. Wchodzimy na niego, zmieniamy sieć na testnet, pobieramy tokeny do testowania. Udało się. To można już zamknąć. Wchodzimy teraz na kran Thala. Podłączamy portfel Petra, Approve. Będziemy potrzebowali USDC, Approve i Wrapped Ethereum, Approve. Udało się, tokeny zostały pobrane. Teraz przechodzimy jeszcze na Galaxy. Pokażę Wam, jak poprawnie podłączyć portfel. Jeżeli już macie stronę Galaxy, to musicie nie po prostu nacisnąć Switch to Aptos, a zrobić następującą rzecz. Jeżeli już MetaMaska macie podłączonego pod Galaxy, naciskacie na Settings. Jeżeli nie macie, to możecie nowy portfel podłączyć po prostu. Ale jeżeli już kiedyś działaliście na Galaxy, to musicie zrobić tak, jak Wam pokazuję. Wallet address, Add Network, Petra. Trzeba odświeżyć. Add Network, Petra, Approve, Approve. Tutaj Sign. Jeszcze raz zaraz powinien być Sign. I Aptos został dodany do naszego konta. Wracamy na stronę NFT.
Teraz naciskamy Switch to Aptos i nasz Petra portfel będzie podłączony. Tutaj robimy retweeta, lajka, dołączamy do Discorda, tą rolę Wam od razu dadzą, tutaj follow. Te rzeczy są bardzo proste. Jeżeli robiliście coś kiedyś na Galaxy, na pewno wiecie, jak to zrobić. Retweet, like, później verify, verify, nic trudnego. Pokażę Wam bezpośrednio, jak się robi już te rzeczy, które będą weryfikowane poprzez projekt manualnie. Wchodzimy bezpośrednio na stronę testowania. Naciskamy Connect Wallet, wybieramy Petra, Approve. Wchodzimy na Swap, wybieramy USDC, wybieramy mod, 200 starczy, naciskamy Swap, Approve, udało się. Teraz naciskamy na Liquidity Pools, wybieramy mod USDC, Deposit, weźmiemy 100 tutaj, 100 tutaj, Add Liquidity, Approve. Udało się, odświeżamy stronę, 50%, Stake, Approve, udało się. Teraz wracamy, naciskamy na Stability Pool, tutaj naciskamy Deposit, weźmiemy 50, Deposit, Approve, udało się. 50 mod tokenów zostały dodane i ostatnie, co zostało nam zrobić, wejść na Vaults, Create, tutaj bierzemy Wrapped Ethereum, weźmiemy 75%, tutaj weźmiemy też 75%, tutaj musi być więcej niż 500. Create, Approve, udało się i tutaj musi być pokazane, jak już wspominałem, więcej niż 500. Wszystkie zadania zostały wykonane. Jeszcze raz Wam pokażę. Swapa zrobiliśmy. Mod USDC, jak pamiętacie, Stake LP zrobiliśmy. Deposit into USDC mod pool zrobiliśmy. Stability Pool Provider, czyli mod dodaliśmy i mint mod na 500 i więcej. Ostatnie działanie zrobiliśmy. Teraz prawdopodobnie w ciągu 24 godzin oni to sprawdzą, dodadzą wasz portfel i będziecie musieli wszędzie nacisnąć Verify. Ja po prostu polecam wejść za 24 godziny i sprawdzić. Później będzie możliwość otrzymania jednego łatu. Naciskacie claim i to wszystko. Na tym testnet się kończy. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam w komentarze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.